Znaczy na pewno na Białorusi mamy z punktu widzenia działania państw wspólnoty zachodniej, euroatlantyckiej, mamy do czynienia z aktywnością amerykańską, mamy do czynienia z aktywnością europejską. Polska ma na pewno tutaj dużo do powiedzenia, natomiast to nie jest prosty teren do działania. Przez lata Białoruś była postrzegana przez naszą dyplomację, jak także nasze służby, jako państwo nieprzyjazne i te działania oficjalne były utrudnione. Utrudnione były także działania biznesowe. Mało jest polskich przedsiębiorców, którzy skutecznie odnoszą sukcesy na tamtym rynku. To, co teraz trzeba zrobić, to wesprzeć wolne wybory i wybór nowego prezydenta w wolnych wyborach, ale też dać przestrzeń, i to się dzieje, dla białoruskiego biznesu, żeby mógł nawiązywać kontakty na przykład na polskim rynku, tam gdzie to możliwe, pomóc w tworzeniu organizacji społecznych, tak żeby ta zmiana była w miarę płynna. Ja wątpię, żeby z dnia na dzień tam ta rewolucja, tak jak pan redaktor powiedział, odbyła się. Natomiast to jest bardzo ważny element, który rozpoczął proces, który mam nadzieję doprowadzi do wolnej Białorusi, którą, że tak powiem, z przyjemnością powitamy w gronie demokracji europejskiej.